Jeszcze raz wszystkich serdecznie witam. Szanowni Państwo, dzisiaj oficjalnie otwieramy najnowszy obiekt, najnowszą halę, jaką będzie zarządzał Szczecinecki OSiR. To jest inwestycja, którą rozpoczęliśmy w połowie roku 2019. Dzisiaj oficjalne otwarcie, natomiast zakończenie prac miało miejsce w grudniu poprzedniego roku. Obiekt kosztował nas prawie 9 milionów, 8 milionów 900 tysięcy. Wszystkie użyte tutaj technologie są dzisiaj naprawdę najwyższej jakości. Mamy tutaj od elementów akustycznych, które już wcześniej zostały wykonane w szkole podstawowej nr 6, po rozwiązania, których nie powstydziłaby się żadne europejskie miasto. Jeżeli chodzi o samą halę, jest tutaj, ona jest trójdzielna i będzie można na niej odbywać zajęcia na trzech wydzielonych przestrzeniach. Główne, największe boisko do piłki ręcznej 20 na 40, ale sama hala to jest ponad 50 metrów i ponad 30 metrów szerokości. Nowoczesne zaplecza, za które za chwilę będziecie mogli Państwo obejrzeć. Dla mnie bardzo ważna rzecz, którą udało się tutaj uzgodnić i z konserwatorem, i przekonać projektanta, to jest to, że ten obiekt połączony jest ze szkołą, z obiektem dydaktycznym i dzieci, które mają dojść do tej hali, która wydawałoby się na początku jest nie do połączenia. Dzisiaj jest jednym całym elementem tej infrastruktury, która będzie funkcjonowała w szkole podstawowej nr 1. To jest kolejny obiekt i dzisiaj śmiem twierdzić, że wszystkie szkoły podstawowe w mieście Szczecinek mają zbudowaną infrastrukturę hal sportowych na miarę oczekiwań.
Kilka lat temu obiecałem, że doprowadzimy tę inwestycję do końca bez względu na to, czy będziemy mieli zewnętrzne środki finansowe, czy nie. I tak też zrobiliśmy. Staraliśmy się oczywiście. Nie było możliwości pozyskania środków, czy to z programów operacyjnych, czy to z ministerstwa. Niemniej jednak tutaj wysiłkiem samorządu, odpowiednim skonstruowaniem budżetu zabezpieczyliśmy wszystkie środki i dzisiaj jesteśmy tutaj i teraz.
Dzień dobry, Izabela Mazurka, firma Termax. Byłam kierownikiem tutaj na tej budowie, kierownikiem robót, tak naprawdę. No budowa, jak widać, udała się. Były problemy, jak to na budowie, no są zawsze problemy, aczkolwiek nie bez zaskoczenia. No i myślę, że no, udało się, jest wszystko dobrze i mam nadzieję, że będzie dobrze użytkowana i każdy będzie zadowolony. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.